Hej siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiedźmina 3. Więc jedziemy, zaczynamy w tym samym momencie po prostu. I jedziemy sobie dalej. Uuu, a tu co się dzieje? Dobra, ale czy ja mogę? Oj, chyba nie mogę. Teraz na przykład, no właśnie, nie mogę pomedytować, a z taką ilością życia to ja raczej z nimi kurde nie wygram. Dobra. Ale teraz mogę sobie pomedytować. Do 14, no i dawaj na tą watachę wilków. Dobra, są tutaj, atakują konia mojego. Wypierdalać. To wilki są na dwa strzały, to tam. O wy.
I co pas?
O wy kurwy. Co wy, 4 na jednego? To już nie jest nawet banda łysego, tylko ja nie wiem, co to ma być. Dobra, wszystkie padły? Nie, jeszcze jednego widzę. Tutaj się zawieruszył, a nie wiesz, że twoja rodzina już nie żyje.
Ale jesteś paskudny.
Tak jest, jesteś bardzo paskudny. Jesteś tak paskudny, że aż mi normalnie mnie trzęsie. Dobra, pozbierajmy sobie teraz wszystko z nich. Tutaj wątroby mamy, wątroba. Surowe mięso, psie sadło. No i z tego tutaj ich kapitana mamy tylko wilczą skórę. No wiesz ty co? Dobra, dawaj płotka, już się bać nie musisz. Okej, a my jedziemy dalej. Dowiedzieć się, co zabija mieszkańców Stygarów. I w sumie jesteśmy już na miejscu.
Nie zbliżaj się.
Wolnij, płot.
Odejdź. Czuję, skąd przychodzisz.
Okej. Dobra, ten już padł. Nic.
Moce, które mnie chronią, wiedzą, skąd przychodzisz.
Dobra, wszystkie wilki chyba padły, co? A nie, jednak coś tutaj zlutowały te wilki, tak więc dawaj, trzeba się wrócić. Wątroba wilka oraz surowe mięso. Jestem ciekaw, czy dałoby się coś zrobić tak jak na przykład w Don't Starve, że z surowego mięsa można je ugotować, nie? I wtedy już nie będzie ono tak surowe, tylko ugotowane i więcej życia nam by dodało, nie? To by było takie fajny, kurde, smaczek tej gry. Dobra, jeszcze jeden tutaj widzę jest.
Głos dobiega z wnętrza drzewa.
Ulala. Z wnętrza drzewa, czyli co tu mam zrobić? A, tu jest jakaś jaskinia. Tam jeszcze znak zapytania. Więc zejdźmy sobie.
Medalion duszy to miejsce mocy.
Dobra, gdzie jest to miejsce mocy? Kurde, nie tędy. O fuck, ale jestem wysoko. Okej. Co tu się dzieje? Dobra, tam widzę jakiegoś przeciwnika. Tylko że ja tutaj, kurde, nie wejdę. Dobra, jestem. O kurwa. Dobra, dawaj te 8 minut sobie. Tak, no ja tutaj muszę się przygotować, kurde, na niego. Dobra, co my tutaj mamy? O, mamy jakąś bombę. Oślepia przeciwników w zasięgu rażenia, niszczy gniazda potworów. To jest samum, a czy możemy zrobić sobie inną? Odwar z gryfa. O kurwa. Z każdym razem, gdy Wiedźmin otrzyma obrażenia w danej walce, zwiększa się jego redukcja obrażeń aż do górnego limitu. Ej, fajne. Eliksir unikat. Olej przeciwko... Aha, olej to nie. Olej przeciwko zwierzętom. Bomba dwimerytowa. Uwalnia obłok opiłków dwimerytu, który blokuje magię i magiczne zdolności potworów. Smoczy sen uwalnia obłok gazu, który wybuchnie po podpaleniu. O, to jest fajne. Obrażenia od ognia, ale grubo, dawaj. Robię to. Tak więc przedmiot wykonany. Teraz do ekwipunku sobie weźmiemy tą bombę. A raczej petardę. Tutaj jaskółka może zamiast tego. Grom. I czy coś jeszcze możemy tutaj zrobić? W sumie ten odwar z gryfa byłby dobry. Albo olej przeciwko zwierzętom może. Bomba dwimerytowa. Niebieski mutagen. Zielony. A czerwony? Dlaczego nie mogę czerwonego mutagenu zrobić? Kto mi powie? Dobra, olej przeciwko zwierzętom jeszcze sobie weźmiemy. Dobra. No i teraz trzeba będzie użyć tego oleju. Miecz srebrny chyba, co? No dobra, no to idziemy na walkę z wilkołakiem. Dawaj go.
Odejdź. Odejdź.
Chyba że jeszcze sobie
Odejdź. Nie powstrzymam siły, która mnie ochrania.
wezmę moc znaku. Jeszcze jeden punkt umiejętności zdobyliśmy. No i dobra, dawaj. Znak Igni. Ajajaj. Ale zbieram.
No dawaj, dawaj wilkołak. Poziom 8, ale damy sobie z nim radę normalnie. Co to? Jakiś wilkołak. Ach, ale zbieram. Co, ja sam się zatrułem? O kurde, to było zajebiste, naprawdę. Dobra, dawaj jaskółkę może. On się tutaj już leczy, zatruł się. Aj, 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 kurde no. Zobaczcie, jak mu życie wraca. Kurde. Dobra, jeszcze grom sobie zużyjemy teraz. Aj, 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 to jednak nie damy rady chyba. Chociaż, no, nigdy nie wiadomo, nigdy nie mów, że coś się nie uda, nie? Bo jeszcze nic straconego. Aj, aj, aj. Uciekaj! Fuck, dobrze. No i prowadzimy tą walkę, no ale kurde, przegrywamy. Ja tutaj sukcesu raczej nie widzę w tym starciu. No dobra, ale próbujemy. A chuj, to popróbowaliśmy, kurwa. Dlaczego tak się dzieje? Dawaj jeszcze raz, tylko w którym momencie teraz się to wczyta? Czyli co? Czyli wilkołak ogólnie zabija mieszkańców tej wioski, więc po zabiciu wilkołaka myślę, że problem powinien ustąpić. Dobra, spróbujmy jeszcze raz się z nim zmierzyć.
Nie zbliżaj się. Odejdź.
Aha, dobra, zaczynamy w tym momencie.
Czuję, skąd przychodzisz.
Czyli tam w sumie już nie muszę, kurde, iść zabijać tych wilków, a jak tam z poziomem stoimy właśnie? No kurde, zobaczcie, jak niedużo nam potrzeba do poziomu właśnie 8.
Dobra, zejdź sobie stąd.
Moce, które mnie chronią, wiedzą, skąd przychodzisz.
Dobra, dawaj jakoś naokoło tutaj sobie przejdę. Jeszcze raz ten znak igni sobie polepszyć. Zdobędziemy punkt umiejętności. I go trzeba będzie na coś szybko rozdać.
Odejdź, odejdź, odejdź. Nie powstrzymam siły, która mnie ochrania.
Dobra. Okej, czyli teraz tak. Wyjdźmy sobie do panelu postaci. Dodamy sobie punkt, tylko co teraz? Coś by się przydało właśnie. Trans bojowy, trening strzelecki, defensywa. Obrażenia otrzymywane w trakcie uników są zmniejszone o 20%. Dobra, i biorę to. A, tylko że nie mam gdzie. No dobra, szybkie ataki w takim razie. Ajajaj. Mamy 14 mutagenów. Wszystkie trzeba będzie sprzedać. Tak więc jeszcze raz wejdźmy sobie do alchemii. Biały miód. Po co jest? Usuwa zatrucie eliksirami i efekty działania eliksirów. Aha, okej. Odwar z gryfa. Olej przeciwko istotom, olej przeciwko zwierzętom. Jeszcze raz sobie go wykonajmy. Przeklęty olej to może nie. Smoczy sen. Uwalnia obłok gazu, który wybuchnie po podpaleniu. Aha, czyli ja go muszę podpalić jeszcze ten gaz. A, dobra, to ja już kumam w takim razie. Dobra, więc teraz powinno być lepiej, panowie. Jeszcze raz ekwipunek i teraz przyszykujmy się. Więc tak, jaskółka. Czy to jest? Nie, samą, a gdzie jest to, co ja właśnie zrobiłem? A tutaj, smoczy sen. Olej przeciwko zwierzętom. A nie wiem, czy to jest zwierzę w ogóle. Mieczem srebrnym będziemy z nim walczyć. Kota nie potrzebuje. No dobra, wszystko. Więc dawaj jeszcze raz, a ja mogę w tym momencie zapisać grę? W razie czego mogę. Mogę, dobra. Więc w razie czego w tym momencie zaczniemy odcinek, znaczy odcinek. Zaczniemy walkę z wilkołakiem. No dawaj, wilkołak. No chodź tu. Dobra, jeszcze życie mu się tutaj nie wraca, nie leczy się. Bo chyba z tego, co zdążyłem zauważyć, on zacznie się leczyć, gdzie mniej więcej połowę życia mu weźmiemy. Dobra, tutaj muszę wziąć sobie to. Kurde, ale zebrałem. Znowu. Dawaj tą jaskółkę już trzeba.
No dawaj, dawaj, wilkołak. Dobrze. Jedziesz go. Dobra, i teraz rzućmy. Kurde, i teraz trzeba będzie to podpalić. Dawaj, chodź tu. Chodź tu do mnie. No chodź tu, nie lecz się. Kurwa, dawaj, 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 dawaj. Aj, nie wyszło to tak jak powinno, no. Aj, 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 jeszcze raz. Teraz też raczej chyba się nie powiodło, kurwa. Ale go cisnę. Dobra, panie i panowie. Zrobimy tak, bo to chyba będzie bez sensu, jak ja będę tutaj teraz za każdym razem sobie wczytywał. No dobra, do 3 razy sztuka. Spróbuję po raz ostatni, a teraz w dobrym momencie właśnie się wczyta, bo w samym początku akcji, no ale już mamy 14 minutę, więc raczej ja nie zdołam powalczyć z nim w trakcie jeszcze tego odcinka, więc proponuję powalczenie sobie z nim poza odcinkiem, popróbowanie różnych taktyk, ale myślę, że chyba no tak go trzeba pokonać, w ten sposób, który ja tutaj proponuję. Więc ja sobie tutaj z nim powalczę i wrócę do Was w następnym odcinku, gdzie już po prostu uda mi się pokonać tego wilkołaka. No nic, tak się żegnamy w tym odcinku, tak więc dzięki za oglądanie, moi drodzy, i do zobaczenia kolejnym razem w świecie Wiedźmina. Trzymajcie się, siemano!